Witam w naszej zdrowej kuchni. Dzisiaj przygotuję żurek. A żurek wielkanocny to tradycyjna potrawa, bez której nie wyobrażam sobie świątecznego obiadu. W ciągu roku można go jeść wiele razy, natomiast w święta naprawdę smakuje wyjątkowo. Lista wszystkich składników potrzebnych do wykonania tego przepisu znajduje się w opisie filmu. Znajdziecie tam również link do filmu, w którym pokazuję, jak zrobić domowy zakwas. Przygotowanie żurku jest bardzo proste. Zaczynam od pokrojenia cebuli w kostkę i podgrzania jej na dwóch łyżkach oliwy z oliwek. W tym czasie obiorę i pokroję w drobną kostkę marchewkę i selera. Do garnka z cebulą dodaję przyprawy, liść laurowy, ziele angielskie oraz pokrojone warzywa. Całość zalewam bulionem jarzynowym i gotuję 15 minut na średniej mocy. Po 15 minutach dokładam ziemniaki i gotuję kolejne 15 minut. Nadszedł czas na zakwas, który wlewam do garnka. Żurek doprawiam solą, pieprzem, dodaję chrzan i wsypuję dwie łyżki majeranku. Dlaczego właśnie majeranek? Otóż majeranek łagodzi dolegliwości żołądkowe i ułatwia trawienie, a dodatkowo wzbogaca smak potraw. Ja nie wyobrażam sobie żurku czy barszczu białego bez dodatku majeranku. Całość zagotowuję. Na samym końcu dodaję dwie łyżki śmietany, nie zapominając o tym, żeby ją wcześniej zahartować. Hartowanie zapobiega szybkiemu ścinaniu się białka, dzięki czemu w zupie nie powstaną nam nieapetyczne grudki. Żurek w lżejszej wersji mamy gotowy. Podaję go tradycyjnie z ugotowanym jajkiem. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że moja wersja żurku przypadnie Państwu do gustu. Jak zawsze zapraszam na kolejny odcinek z naszej zdrowej kuchni. Do zobaczenia!